Siemaneczko mordeczki, z tej strony Jackov sky, ja dzisiaj witam was w zwiastunie mojego kanału. Ogólnie o czym mój kanał będzie, więc to będzie taki krótki zwiastun. Więc o czym mój kanał będzie? Oczywiście o Fortnite. Mm, jakby to powiedzieć, będą ciekawostki, gameplaye, po prostu będę też grał i będą również live'y. W wakacje oczywiście będzie częściej, będą częściej live ogólnie. Filmy będę na przykład nagrał ciekawostki czy inne na telefonie i montował. A na przykład y, g- gameplayem na P S cztery, później będę coś tam może montował. Więc co, co ile będą filmy? Myślę, że filmy będą ym, gdzieś tak przynajmniej dwa lub trzy razy w tygodniu. Live'y tak samo, dwa razy w tygodniu. Głównie w sobotę i w niedzielę. A i filmy głównie będą jak już o szesnastej trzydzieści. Więc co, byśmy, co by tutaj jeszcze takiego powiedzieć? Już chyba nic. A więc to na tyle. Na razie i czekajcie na kolejny film.